Dawid Wilkerson, cena namaszczenia. Chciałbym dzisiaj zająć się tematem kosztu świeżego namaszczenia. Jezus oznajmił, iż Ojciec namaścił Go, aby On głosi ewangelia. Kiedy słyszę kogoś, to wiem, czy dana osoba została namaszczona i jest dotknięta przez Boga. Kiedy słyszę daną osobę, to jestem przekonany, jestem poruszony. Kiedy to słyszę, to jestem pewny i wówczas padam na kolana. Jest to tak poruszające, że nie jestem w stanie przejść obok tak obojętnie. Muszę to przetrawić w sobie, ponieważ Bóg nie udziela namaszczenia leniwym kaznodziejom czy też leniwym chrześcijanom. On nie jest taki, ponieważ namaszczenie kosztuje. Nigdy nie będziesz usatysfakcjonowany, dopóki nie spotkasz się z Bogiem osobiście, kiedy nie będzie On nad tobą pracował, nie będzie chodził z tobą. Musiałem podróżować po całych Stanach Zjednoczonych. Miałem wiele akcji promujących oraz chrześcijańskich inwestorów, chrześcijańską telewizję i podróżowałem po całym świecie. Stałem się, jak niektórzy to nazywają, sławnym. Wiem też, jak to jest być namaszczonym i wiem, kiedy ono odchodzi. Wiem też, kiedy go nie mam. Wiem też, kiedy wkracza śmierć do mojego duchowego życia. Wtedy, kiedy staję się bardzo zajęty. Kiedy nie ma głodu, kiedy nie ma złamania, kiedy nie ma płaczu, kiedy studiuje Pismo Święte. Wówczas obserwuje ludzi, którzy byli używani przez Boga. I to, co im towarzyszyło, to zawsze płacz i złamanie. Jeremiasz powiedział: angażuję moje serce, by szukać Pana i badając całą jego historię, zobaczy, że wszędzie, gdzie był, pojawiał się płacz. Nie ma nic gorszego dla męża Bożego bądź Bożej kobiety, która straci namaszczenie Boże i być martwym, lecz wiedząc o tym, że coś jest z nimi nie tak. Byłem ten na całym świecie, jako mąż Boży, ale przy tym stawałem się letni i pojawiało się zimno w moim sercu. Pojawiały się to coraz większe pokusy z piekła rodem. Diabeł ja powiedział mi, że zniszczę Cię, zabiję Twoją służbę, że pochwycę Cię całego. Kiedy nie macie tego dotyku, tego namaszczenia, je jeśli nie jesteście blisko Boga i nie angażujecie się poważnie w Boże sprawy, to przychodzisz tą wewnętrzną walkę w sobie. Pojawia się w tobie ta myśl, jak mogę do tego wrócić? Jak mogę wrócić do tego namaszczenia? Jak mogę to odzyskać? Czy badasz swoje serce tak jak ja? Nie wystarczy tylko być powołanym. Ja wciąż jestem powołany, Bóg wciąż mnie kocha. Myślę jednak, że prawdziwa posługa pochodzi z intymności. Powtórzę to jeszcze raz. Cała prawdziwa posługa wynika z zażyłości z Chrystusem. Ponieważ Pan mi powiedział, czy znasz koszt, czy wiesz ile Cię to będzie kosztować? Szukanie mojej twarzy. Ezraż postanowił całym swoim sercem szukać Boga. Nehemiasz, słysząc, że Jerozolima została zniszczona, wiele mówi, że ogarnął go smutek. Święcił swoje serce w szukaniu Boga. On ustawił swoje serce na Niego. Wszystko to możesz znaleźć w Starym Testamencie. On ukierunkował swoje serce na Niego, ponieważ będziesz musiał. Zastanów się, kiedy będziesz miał 50 czy 60 lat i kiedy przejdziesz na emeryturę w oczekiwaniu na spokój i rozluźnienie, to wiedz, że Bóg nikomu nie daje emerytury, nikogo nie wysła na zwolnienie. Jeśli kiedykolwiek zostałeś zatknięty przez Boga. Jeśli kiedykolwiek stałeś namaszczony przez Niego, to nie masz swojego czasu. Ten czas nie jest swój. Musisz powiedzieć, Boże, wykorzystaj mnie. Nie obchodzi mnie, gdzie mnie wyślesz. Nie obchodzi mnie, gdzie chcę, żebym poszedł. Nie chcę, aby mój duch został wysuszony. Nie chcę być letni. Chcę namaszczenia. Chcę Bożego dotyku. Mówię to do wszystkich, ale w szczególności do pastorów. Mówiłam to prosto z serca. Jeśli wierzysz w swoim sercu, że to są czasy ostateczne, czyli widzicie, że w dniach ostatnich wypełniają się proroctwa w ciągu ostatnich kilku lat, że to przyspiesza coraz szybciej? Wiem, że mam pewne problemy i chcę sobie z nimi poradzić, ale chcę iść z Tobą. Chcę iść zgodnie z tym namaszczeniem. Chcę, żeby mój lud wiedział, kiedy znów stanę przed Amboną, że coś dotknęło mojego serca i jest we mnie zmiana. Bóg czyni cuda, kiedy zaczynasz szukać Jego twarzy i skupmy się na tym, kiedy pożeracie to Słowo Boże, to trwaj przy tym, odróż wszystko. On to Daniel powiedział, nie jadłem powszedniego chleba. Kiedy będziesz pościł, to wiedz, że nic się nie stanie, dopóki Bóg nie zobaczy czegoś w tobie i we mnie, tej determinacji. Kiedy powiesz, chcę tego, nie pozwolę ci odejść, aż namaścisz mnie ponownie i proszę cię, nie przegap tego. Co Bóg zamierza zrobić: Boże, pomóż mi. Nie chcę tego przeoczyć. Chcę całkowicie do tego przygnąć i wiedz, że to namaszczenie jest dostępne dla każdego mężczyzny i każdej kobiety, którzy postanowili szukać Boga w swoim sercu. To wezwanie jest dla tak wielu: Bóg woła do każdego. Duch Święty zachęca cię teraz w swoim sercu, abyś odpowiedział na to wezwanie tak, co tego teraz, na tym spotkaniu, nie innym razem. I wiesz, że składałeś już wiele obietnic, ale teraz dziś wieczorem, otwórz swoje serce i powiedz, panie, jeszcze raz daj mi szansę, wykorzystaj mnie. A on mówi, tyle razy już o ciebie zabiegałem, wiedz, że jeśli zapłacisz cenę, otworzę dla ciebie drzwi, będę mówić przez ciebie, użyję cię ponownie, jak nigdy dotąd.